Elo! Z tej strony LongBe T V i dzisiaj nagrywam kolejny odcinek na mój kanał. Odbierzemy sobie nowe wydarzenia, zobaczymy, może nie mamy tych monet jeszcze. No ale cóż, myślę, że nie, spoko jest mapka na Shelly i może Shelly zagramy, bo nią mega spadłem. Spróbujemy. Oczywiście na Star Powerze z, po z spowolnieniem, no bo chyba się nie opłaca plasterkiem. Dobra, B, Max i Barley. Już leży. Max, chodź tu. Kurde, nie wiedziałam, że mam piłkę, ale mnie gnomią. Ale obija ten, ten. Dobra, ale mamy easy gola. Tak powinno być, takie łatwe gole. No. Myślałam, że tego Barleya dojadę, ale nie. Nie wiem, co ten Barley ma zamiar robić, ale to, co on robi, na pewno jest głupie. Może go zamrozimy? Easy winek. Spokojny. Zapomniałam wam powiedzieć, jako specjal na piętnaście subów postaram się nabić chyba Sandy. Nie wiem jeszcze kogo, na dwudziestą piątą rangę, więc albo Max, więc po prostu wbijajcie to piętnaście subów, zasubskrybujcie mój kanał teraz, daję wam na to trzy sekundy. Zasubskrybowaliście już, to spoko. Teraz zostawcie łapkę w górę, bo również to mega motywuje. Teraz zagramy sobie Piperką, bo lubię grać ogólnie Piperką na Brawl Ballu. Leon, Brock i Bibi. Szkoda, że Bibi, bo Bibi na tą mapkę też jest spoko, mega. Dostał ładnie. Kurde, nie mogę tego Leona trafić. Mm. No, straciliśmy gola. I to na pewniaczka. A już myślałam, że obronię, ale no trudno. Jedziemy dalej. Ta Bibi tu dużo im daje, bo ona tak trzyma nas na dystans.
Żeby on teraz tego byle gdzie. No. O. Co to było? Chyba że ta Biał Time'em strzeliła w naszą bramkę. No nie wiem, trudno. Na pewno nie będę z nimi grał, bo nie ma sensu nawet. Tara może nie. Czy ośmiu bit? ośmiu bit chyba też nie. Albo... Albo weźmiemy ośmiu bita. Niedługo będzie chyba nabijanie wszystkich postaci na dwudziesty rank. Oprócz pana P, którym i Pam chyba, którymi nie umiem grać, albo w sumie się mogę postarać. Dobra, Max, Max. Ogólnie to mi spadł subskrybent z ośmiu na siedem. Nie wiem, kto mnie odsubował, ale proszę, żeby mnie subnął, bo, bo jestem Żydem. I muszę żydzić o subskrypcję. O kurde. Nie, ależ nie fart. Dobra, chyba, chyba, chyba. Spoko. Nawet no. Mógł nie ultem strzelać, bo to mu tylko ulta zniszczyło. No ale dobra, postawimy sobie wieżyczkę. Mm, trudna sytuacja. Chcę Leona, jaki fajny nick do Brawl Stars, naprawdę. To, że na przykład mówią chcę Leona, że to jest jakiś kod, to nie, to jest clickbait po prostu. Więc nie nabierajcie się na to, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Jak on to zniszczył? Dobra. No, pff, po co on to? Ale dobra, teraz chyba już strzelimy. Nie widziałem tych bombek. No, czemu on mnie nie chroni? Ja nie mogę. Ale przypał. Ogólnie to myślę, żeby jutro odpalić streama. Chociaż mo- może streama odpalimy na dziesięć subów, ale dobra. osiemnaście, y, znaczy Brawl Ball wygrany. Kolejny. Myślę, że możemy sobie Brockiem zagrać, bo nie jest słaby na tą mapkę. Ogólnie wydaje mi się, że długodystansowe i takie, co wokół siebie atakują, są spoko na tą mapkę. Mój środek spoko. Tu ta Bibi będzie.
Dobra. Ych. No, o wiele lepszy mają team, nie zdążyłem. I to może zaważyć o tym, że on... On trickshotem? Nie, nie wiem, co on zrobił. Może lepiej, że nic nie zrobił, ale dobra, tu jedziemy. Tu ta Bibi gdzieś będzie szła, idź stąd. Zniszczymy im trochę murku. Ale obił, ale obił. Ale koleżka obił, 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 obił. Kurde. Nie. No cóż. Ja mam gadżet, mogłem skoczyć. Kurde, ale żem zapomniał o gadżecie. Ale teraz na szczęście ich strzelimy. Spokojnie. Myślę, że już powinien być winek. Kurczę, nie trafiłem. Tu ją... No nie. Dobra. Serio. Oj, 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 oj. Dobra, ale może... Frankiem. Frank jest chyba słaby na tą mapkę. Ale jak gościu mi wychodzi, no, o, na przykład pamką, no to już nie wiem, kto może być na tą mapkę słaby. Ale dobra, spokojnie, tu. No, dobra. Piękny. I teraz na ulciku niszczymy ich spokojnie. Nawet się tu zniszczy, żeby był łatwiejszy dostęp. Dobra, no i mamy Winiusia. No i super. W końcu jakieś spoko osiągnięcie. Przypominam jeszcze raz o subskrypcji kanału. Jin Jin jest spoko postacią, lubię nią grać. Tylko że słabo mi nią idzie. <laughs> X D. Dobra. Oni mają tu taki team na... No nawet nie tak, no mega dużo, kurde, ale mnie jadą.
Zapomniał piłki, to w sumie dobrze. Szu. O, Jacob X D się włączył. Ile ma H P? Dobra, przeżyję to. Aj, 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 aj. Dobrze, chociaż że tego Poco zabiłem, bo by był... Tak! Dawaj! Dawaj! Strzeli? Strzeli. Super. Nie strzelił. Hmm. Dobra, mamy piłeczkę. Oni tam idą. Dobra, i mamy gola. Super. Super, super, super. Będę tak przez cały odcinek. Super. Tak, Jessie chciałem, brawo. No, to, to nie było takie piękne, bo go nie trafiłem. Nie, chciałem za ścianę. Kurde, ale gola mamy. To spoko. Jak on teraz... Nie, no, wiedziałem, że to szczeli. No i ja tym miłym akcentem mogę się z wami pożegnać. Pamiętajcie jeszcze raz o subskrypcji kanału oraz o zostawieniu łapeczki, łapeczki w górę, łapeczki. No i powodzonka, elo.